Siemka, ja jestem Adacho i mam dla was kolejny film z Dokkana. Dzisiaj zajmiemy się rzeczą, która już była u mnie na kanale, czyli Ultimate Clash. Jako że zaczęła się nowa celebracja, śmieję się, bo celebracja to dosyć duże słowo na to, co się dzieje ostatnio w Dokkanie. Powiedzmy, że nawet za duże słowo. No, ale mamy tak czy siak trochę nowego kontentu. Ja tutaj w ogóle mam karty, chyba nie wszystkie mam tutaj karty, których w sumie mógłbym użyć, bo na przykład tego Tiena albo tego Bu mógłbym użyć, ale chyba wszystko to, co trafiłem podczas celebracji. Zresztą zobaczcie, <laughs> nie chcę się chwalić, ale zobaczcie zresztą, co udało mi się trafić podczas celebracji. Jestem naprawdę bardzo zadowolony. Tak jak powiedziałem, jeśli chodzi o content, no to była standardowa pustynia i wydaje mi się, że pustynia będzie jeszcze przez najbliższe parę tygodni. Na Japonii wyszedł właśnie ten nowy Freeza z turnieju mocy, a my nie dostaliśmy nawet żadnego nowego EZA. W zasadzie dostaniemy prawdopodobnie EZA, znaczy jest powiedziane w info, że dostaniemy EZA, ale to nie będzie EZA, że możemy farmić DS-y do 30 poziomu, tylko będzie to stare EZA. Buchana, medalami z tego EZA będzie można obudzić inną kartę, ale to już nieważne. Ja tutaj sobie zaczynam oczywiście w sposób taki, jaki już mówiłem wam ostatnio. Ostatnio robiłem to bodajże drużyną Ginyu, ale powiedziałem, że można to zrobić też drużyną Bardocka. Dzisiaj zrobimy to sobie drużyną Bardocka. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to pierwszy stage zawsze w Ultimate Clashu robię sobie darmową drużyną ze względu na to, że jest to po prostu bardziej opłacalne, bo jak w przypadku tego Napy on jest AGL. Mielibyśmy go zrobić drużyną Tech, to tak naprawdę jedną drużynę Tech sobie oszczędzamy, ponieważ ten pierwszy przeciwnik jest na tyle prosty, że można go po prostu darmową drużyną zniszczyć. Nie wiem, czy to będzie widać na filmie, ale wyłączyłem sobie tryb oszczędzania energii. Chyba pierwszy raz w życiu jestem na ostatniej prostej do tego, żeby mieć 1000. dzień logowania i pierwszy raz w życiu używam trybu innego niż oszczędzanie baterii, czyli tego, gdzie animacje są bardzo płynne i w ogóle cała gra jest bardzo płynna. Jestem wręcz zdumiony, jak to ładnie wygląda. Zawsze szkoda mi było baterii. Zresztą nie tylko w Dokkanie, ale również we wszystkich grach. W zasadzie w większości gier, w jakich gram, jestem fanem oszczędzania na jakości. Chociaż tutaj w Dokkanie jest na odwrót. Jakość wiąże się z wyższą ilością klatek. Ale wiecie, o co mi chodzi. Jak gram w jakieś gry, to nie zależy mi na tym, żeby było ładnie. Po prostu zależy mi na tym, żeby było płynnie i tak dalej. Może to też jest kwestia tego, że nie mam jakiegoś najlepszego komputera, ale muszę polecić pana, u którego składałem komputer, ponieważ mam go już ponad szósty rok, mogę powiedzieć, że mam go szósty rok i nie zmieniałem w nim nic. Jedyne, co dokupiłem, to jeden dysk SSD i 8 GB RAMu, także mam 16. W zasadzie od tego czasu nic absolutnie nie zmieniałem, więc jestem zadowolony. Nie dałem dużo za ten komputer, ale trzyma się i w zasadzie wszystko mi działa tak, jak działać powinno. Ale może skupmy się bardziej na Dokkanie. Nie zwracałem uwagi w sumie, jaki kolor ma ostatni boss, także może sobie zrobię to Zrobię sobie to w ten sposób. Polecę najsilniejszą drużyną, jaką mam. Resurrected Warriors i tak może zrobimy. W ogóle ten Buu, którego teraz wybrałem, Kid Buu Int, on dostaje EZA na Japonii i jestem wręcz zdumiony i trochę nostalgia się we mnie obudziła, dlatego że jest to pierwsza karta, którą używałem jako lidera i jest to dosyć dziwne, ponieważ w zasadzie wtedy nie miałem w ogóle chyba żadnej nawet innej karty fioletowej <laughs> i wszystkie inne karty, których używałem, to były karty super i one nie były w ogóle fioletowe, więc ta liderka absolutnie nikogo oprócz siebie nie boostowała, ale ja wtedy grałem w Dokkana, można powiedzieć, dla fanu. Nie zależało mi na tym, bo robiłem wtedy tylko questy i tak czy siak mi się udawało robić te questy i nie ogarniałem w ogóle tych leader skilli. Pomyślałem sobie, że przyjdzie na to jeszcze czas, a pasywki to już w ogóle nie wiedziałem, że coś takiego istnieje i ta karta, jaką miałem na liderce, to ona dużo biła, bo nie dość, że chociaż nawet przyjaciela nie wybierałem takiego samego, także była pod jedną liderką i to tylko swoją, ale jak na to, jakie liczby wykręcały pozostałe karty, no to ta robiła dobre wyniki i zawsze mówiłem, nie no, nie mogę zdjąć jej z liderki, bo szkoda mi tego, że <laughs> nie będzie już tak dużo biła. A potem wylosowałem Super Vegito fizycznego, w zasadzie nie Super Vegito, Vegito Blue fizycznego, tego, który teraz ma EZA i jest obecnie jedną z najlepszych kart TUR w grze. I jego potem przerzuciłem na lidera. Niestety Kid Buu musiałem wyrzucić z drużyny. I powiem szczerze, <laughs> byłem zdumiony, jak dobrze to się sprawuje, że te wszystkie inne karty też dostają boosta. No ale to były piękne czasy, rok 2018, w zasadzie początek roku 2018. Swoją drogą cieszę się, że tak mam teraz płynnie, bo szybko mi wszystko idzie tutaj. Zrobię sobie tak. Ten, propos jeszcze starych czasów, Vegeta, Majin Vegeta legendarny, którego teraz wybrałem do drużyny, był pierwszą legendarką, którą trafiłem w życiu i absolutnie jeszcze nie wiedziałem w ogóle wtedy, że istnieje coś takiego jak legendarki, że jest jakaś rzadkość i tak dalej, więc cieszę się, że nie sprzedałem tej karty, ani nie wymieniłem na punkty u baby. Zresztą nie jestem, szczerze mówiąc, wątpię, żebym kiedyś trafił legendarkę, ale absolutnie nie jestem pewien tego, czy jakieś legendarki kiedyś nie wymieniłem na Baba Pointsy przez przypadek, bo ja wtedy kompletnie nie ogarniałem gry i nie wiedziałem, co się dzieje. Dopiero po jakimś czasie, jak zobaczyłem, że mam dwóch Majin Vegetów, tego zielonego, który jest dosyć stary i bezużyteczny obecnie, ale też dostaje EZA, także ten, o, właśnie dlatego o tym zacząłem mówić, ponieważ ten super atak został odświeżony. I miałem tego Tek i miałem tego, którego teraz widzieliście i zastanawiałem się, który jest lepszy w sumie, bo tamten Tek, na tamtego Tek mam medale, a na tego niebieskiego nie mam medali, to może tego Tek sobie zachowam, a tamtego sprzedam. Rozumowałem w ten sposób, także <laughs> boli mnie teraz, jak o tym myślę. W zasadzie potem jeszcze nawet 3 miesiące później nawet potrafiłem robić takie błędy, że jak wylosowałem duplikat do karty i w zasadzie mogę wam to teraz, nie będę wam teraz pokazywał tego, bo wyjdę z gry, ale mam tutaj SSJ4 Gogeta. Wybrałem tego transformującego się Buu zamiast Coolera, ale to już mniejsza, to i tak jest mała różnica.
Zrobiłem mega głupi błąd, bo dodałem duplikat do lewej górnej ścieżki zamiast do prawej dolnej, bo wydawało mi się, że <laughs> tutaj mogę odblokować wszystko za darmo, w zasadzie nie muszę nic robić, a tam muszę ulepszyć super atak do 10 poziomu. No to ja przecież tego nie będę robił, no to bez przesady, nie? A potem zacząłem ulepszać kartę, jak już zacząłem bardziej ogarniać, to ja sobie myślę, przecież ja tej karty chcę używać, dlaczego ja wtedy tego nie zrobiłem? Ale najśmieszniejsze jest to, że od tego czasu nie trafiłem ani razu kolejnego Gogety SSJ4, żeby móc dodać drugi duplikat, jakby w prawą dolną ścieżkę, żeby naprawić móc ten błąd. Także w życiu dosłownie w pierwszych 3 miesiącach życia trafiłem 2 razy tego Gogetę, dałem duplikat w złą drogę i do tej pory widać to niestety, jaki błąd popełniłem. Dlatego miałem też problemy ze zrobieniem jakiegoś SBR fuzji, ponieważ ten Gogeta strasznie zasysał. Nie byłoby to aż takiej dużej różnicy, no szczerze mówiąc wtedy też miałem karty, które ssały, ale wtedy już mniej więcej ogarniałem, o co chodzi. Żałowałem strasznie, że nie wykrzesałem 100% tego potencjału, którym mógłbym grać i tak dalej. No ale dobrze, przechodzimy sobie już powoli do takich przeciwników, którzy będą może sprawiać mniej, może nie będą robić jakiegoś większego problemu, ale na pewno będą uprzykrzać życie, jak na przykład ten Babidi. Prawdopodobnie, jeśli dobrze pamiętam, on sprawia, że nie można robić super ataków, także będziemy zwykłymi atakami musieli go, tak dobrze pamiętam, musieli go wykończyć, ale to nie jest żaden problem w tej drużynie, ponieważ mamy tutaj Omegę i <laughs> Ulonga Sharbadona i Coolera, którzy zawsze mają jakieś dodatkowe super ataki, także, znaczy ataki, więc to jest żaden problem. No i jeszcze kwestia tej celebracji, bo zacząłem na początku temat i go nie dokończyłem. No jest tutaj, mało się dzieje w tym Dokkanie, chociaż mogliby jakąś Ezę wrzucić i tak dalej, ale cieszę się, że w drugiej części będzie właśnie Chain Battle. Nie wiem, czy wcześniej o tym wspomniałem, ale będzie właśnie Chain Battle, będzie przeciwko legendarnemu Super Saiyaninowi Broliemu. Jest to przeciwnik, którego Japonia miała jako pierwszego, więc jeśli nic się nie zmieni, a wydaje mi się, że nic nie powinno się zmienić, to będzie to wyglądało tak samo jak na Japonii, a na Japonii wyglądało to tak, że kartami, które miały jakieś bonusowe punkty za używanie ich i tak dalej, były właśnie Go Brosy, było Family Kamehameha i tak dalej, czyli po prostu karty, które puszczają Kamehameha w Broliego jakby kanonicznie. Można zresztą to zobaczyć na Wikipedii. Także komunikat dla wszystkich osób, które się przygotowują do Chain Battle. Wyfarmcie sobie te karty, które będą potrzebne. Na Wikipedii można zobaczyć, które będą potrzebne. Przygotujcie swoje drużyny. I ja rzecz już zrobiłem taką jedną, ponieważ teraz dostaliśmy 3 bilety, trochę bezużyteczne na pierwszy rzut oka, ale można je użyć właśnie w tym celu, tego Chain Battle, za które można wziąć właśnie 3 karty przeze mnie wspomniane z Family Kamehameha, Goku, Gohana i Gotena, tych, którzy mają EZA. No i w moim przypadku Gohan i Goku byli na 100% ukrytego potencjału, a Goten miał 90%, więc wziąłem sobie bez myślenia Gotena, ulepszyłem go do 100%, potem pomyślałem sobie, chwila, przecież dosłownie w Chain Battle liczy się to, jakie ma się linki i tak dalej, więc wziąłem sobie tego Goku, wziąłem sobie tego Gohana, ulepszyłem ich na maksymalną na maksymalny poziom, jeszcze bez super ataku, bo to sobie tam wyfarmię w miarę możliwości. I będę używał kart zdokanowanych i tych dodatkowych kopii niezdokanowanych, ze względu na to, że linki będą mieli bardzo podobne i będzie to lepiej działało dla przyjaciół. Także ja myślę o przyjaciołach i mam nadzieję, że wy też pomyślicie, bo to, co się niekiedy działo <laughs> podczas pierwszego Chain Battle, kiedy tam były Ultimate Gohany i Majin Buu, trzeba było używać i tak dalej. I niektórzy wrzucali całą drużynę z Future Sagi Zamasu i Super Saiyan Rosy, to ja patrzę i mówię, kurwa, o co ci chodzi, chłopie? Czy ty jesteś niepełnosprawny? Czy ty nie umiesz czytać? Czy <laughs> nie masz innych kart naprawdę? No ale tak czy siak, ja tutaj wezmę losowe karty tak na dobrą sprawę, ponieważ, nie wiem, wezmę tego Orb Changera. Nie patrzę nawet jaki team biorę, prawdopodobnie mógłbym zrobić jakiś lepszy, ale wiecie, to jest dosyć prosty stage, ten, który był przy okazji właśnie celebracji Majin Buu Sagi, to było trochę, pamiętam, że to było trochę trudniejsze, ale nagrywam ten film dlatego, żebyście coś mieli. Ja też lubię nagrywać filmy z Dokkana, zresztą nie wiem, czy jutro prawdopodobnie wam to wrzucę, dzisiaj jest piąty, jutro, czyli we wtorek wam to wrzucę, 6. Prawdopodobnie w piątek, jeśli się uda, chociaż nie jestem do końca pewien, plan jest taki, że w piątek będzie stream. Chciałbym na nim zrobić trochę pogadanek, może zrobimy trochę Dokkana, albo najpierw zrobimy Dokkana, a potem jak mi się znudzi, to zrobimy pogadanki, tak czy siak, albo nawet zrobię dwa streamy, zobaczymy jak to wyjdzie, także przygotujcie się mentalnie na tego streama, nie chcę go robić teraz w środku tygodnia, bo sam wróciły mi, że tak powiem, obowiązki związane ze studiami. Dzisiaj miałem, czyli dzień przed tym jak to oglądacie, miałem pierwsze zajęcia zdalne. Jestem dosyć zdumiony <laughs> tym, jak to wyglądało, ponieważ, o wiecie co, co to ma znaczyć? Dobrze, zrobimy to w ten sposób. Jestem zdumiony, jak niektórzy wykładowcy <laughs> potrafili się nauczyć w kontekście tego, co było pół roku temu, korzystania z tego wszystkiego, tego classrooma. Możecie mi w komentarzu napisać, kto jeszcze ma, czy w szkole u was, czy na uczelni macie zajęcia zdalne, jak to u was wygląda, czy są jakieś, czy jest lżej, czy jest ciężej, czy przez to, że na przykład się nie widujecie, wykładowcy zadają wam albo nauczyciele zadają wam więcej albo mniej. Napiszcie, czy lubicie taką formę uczenia się, powiedzmy odbywania zajęć, ponieważ ja na początku uważałem to za coś ciekawego, kiedy to pierwszy raz weszło, ale teraz jestem kompletnie tym zmęczony. Chciałbym, żeby już było po staremu. Jestem i tak, cieszę się, że i tak, że chociaż trochę zajęć będę miał stacjonarnych, bo w środę mam w zasadzie cały dzień normalnie zajęcia i po prostu dziękuję Bogu za to, że jeden dzień w tygodniu chociaż mogę pochodzić na zajęcia. To jest aż przerażające, jak mówię to na głos. Ale współczuję bardzo osobom, które, nie wiem, czy ja teraz nie umrę przypadkiem. Współczuję bardzo osobom, które poszły na studia, może też głównie ze względu na to, że chciały po prostu zasmakować tego studenckiego trybu życia i teraz są zmuszone przez to przez to wszystko, co się dzieje, żeby siedzieć przed komputerem. No to jest straszne i bardzo współczuję, jeśli są tutaj takie osoby, a wiem, że na pewno są, także chciałbym poznać wasze zdanie, ponieważ no moje jest takie, że jestem tym już po prostu zmęczony, ale no wiecie, no nie ode mnie to wszystko zależy. Ja się cieszę i tak, że 3,5 roku mogłem normalnie postudiować i uważam, że to są najpiękniejsze lata były mojego życia i nie oddałbym tego za nic, więc chociaż dobre i tyle. Ale nie załamujcie się, raczej 5 lat to nie potrwa, <laughs> także tak. Dobra, przechodzimy sobie do Dokkana <laughs> z powrotem, bo on jest w zasadzie takim tłem dla tych wszystkich moich pogadanek, które sobie tutaj z wami urządzam. No, myślałem, że Buu mnie zniszczy, ale mnie jednak nie zniszczył i bardzo się z tego powodu cieszę. W ogóle, czy ta karta jest w kategorii Worthy Rivals? Oczywiście, że jest, wow. Zobaczę sobie, jaką ma tutaj drugą część. Wow, ta karta jest niezła. Ja sobie rzucam tę kartę na drugiego lidera. W ogóle wiecie co? Jeśli ktoś ma naprawdę miewa ból dupy podczas słuchania tego, jakie ktoś ma szczęście w Dokkanie, to niech <laughs> zatka teraz uszy. Ja naprawdę nie wierzyłem w to, jak to się stało, ponieważ zawsze miałem bardzo mało szczęścia na banerach właśnie Top Legendary. Zrobiłem jednego summona, multi-summona za 50 DS-ów i pierwszy summon trafiłem nową legendarkę. Ja po prostu nie wierzyłem. Ja się czułem, jakbym dosłownie przed sekundą założył konto i Bandai chciało mnie zaprosić do grania w gry tym pięknym gestem. I od tej pory już nie robiłem summonów, ale jak widzieliście, może kto zwrócił uwagę na liczbę moich DS-ów, ten widział, że mam ich tylko 14, ponieważ wszystkie DS-y, które do tej pory zdobywałem, nawet na single, muszę się przyznać, że tego nie robię często, ale stwierdziłem, że ten banner, który był teraz z Goku i Vegetą, który się transformują w Super Vegito, był naprawdę bardzo fajny, więc dam sobie trochę jeszcze szans, ale no nic nie trafiłem z tych singli, nie trafiłem też nic z multi, w zasadzie trafiłem duplikat do Bardocka, duplikat jeszcze jeden do LR-ki Goku i Vegety starej Int, ale nowej karty Goku i Vegety nie trafiłem. Także w zasadzie jest to jedyna karta z dwóch ostatnich celebracji dużych, to w zasadzie ten Goku i Vegeta to jest jedyna karta, której nie trafiłem, bo i Bu trafiłem, Gogetę i Vegito, nawet tego Tiena i Buhana trafiłem. Także jeśli chodzi o content, to może faktycznie jest pustynia, ale jeśli chodzi o moje szczęście, to lepiej wydaje mi się, że w moim życiu nie było. I bardzo się z tego powodu cieszę, bo mówiłem to, <laughs> to jest trochę podejrzane, bo mówiłem to wcześniej, jeszcze przed celebracją, że jeśli nic nie trafię, to <laughs> przed piątą rocznicą, że jeśli nic nie trafię, to kasuję Dokkana. Wyobrażacie sobie, że dopiero teraz, kiedy pierwszy raz powiedziałem coś takiego w życiu, to trafiłem w zasadzie niemalże wszystko, prócz jednej karty. Gdybym trafił wszystko, wszystko, to już by było trochę niesprawiedliwe, także jeszcze na tamto przyjdzie czas. A ja to już sortuję od Acquired zamiast od tego. No dobrze. Dzisiaj, czyli dla Was wczoraj, wyszedł banner z Gohanem. I wcześniej jak patrzyłem na jakieś stronki i tak dalej na Wikipedii, to nie wyglądał on jakoś rewelacyjnie dla mnie, ponieważ był tam Bardock, którego właśnie teraz wcześniej wspomniałem, trafiłem z duplikatem. Był Piccolo, którego lubię i chcę, ale nie jest to karta, po którą bym jakoś specjalnie samonował. No ten Gohan jest mega fajny i ten nawet Kaioshin, w zasadzie Shin i Kibito, którzy się tam zmieniają w Shibito, oni też są mega fajni. I w sumie te dwie karty nowe bym potrzebował, ale no ten Bardock mnie trochę odpychał, odpychały mnie też inne karty, które tam potem były i miałem. No ale widziałem, że u nas Bardocka zamienili na Beerusa, a Beerus to jest dosyć nowa karta, której też jeszcze nie mam. Także szczerze powiem, wydaje mi się, absolutnie żadnego super ataku tutaj w tej turze nie załadowałem, mega. Nie będę chyba się powstrzymywał i jeśli uzbieram 50 DS-ów, to będę samonował na tym banerze. Uważam, że to jest dobry baner, na pewno ma dużą wartość dla mnie, nawet jeśli trafię coś, co już mam i coś, co nie będzie pieprzonym STR Ultimate Gohanem, którego trafiłem już w życiu 9 razy, to będę zadowolony. Poza tym wierzę w moje szczęście ostatnio, naprawdę, tak jak zresztą przed chwilą mówiłem, moje szczęście ostatnio wygląda rewelacyjnie, także szybko to idzie, powiem szczerze, 20 minutek nagrywam, <laughs> nagranie nie będzie trwało pół godziny, tak jak ostatnio, mam przynajmniej taką nadzieję, jeszcze to trochę zedytuję. Dokkan jest tutaj tłem, ale ta edycja Ultimate Clasha wcale nie jest taka trudna. Jiren może być trudny, także na Jirenie może się trochę bardziej skupię, ponieważ z Jirenem, kiedy pierwszy raz się pokazał, miałem trochę kłopotów, szczerze powiem, ale potem jak ogarnąłem, że w zasadzie wystarczy mu obniżać atak, poszło z nim całkiem sprawnie. Dobra. Albo tak zrobimy, żeby zostawić sobie jeszcze jednego lidera w razie czego. Także tak, co ten Toppo potrafi? Ty coś potrafisz? Disables, a o ojejku, Toppo! Ty jesteś chyba najlepszym wojownikiem w 11 wszechświecie. Po prostu czytam ten opis i puszczają mi zwieracze. Boję się ciebie, Toppo. Jesteś strasznym kozakiem, wiesz? O, patrzcie, jak się zdenerwował chłop. Jak <laughs> zacząłem się z niego śmiać, mnie zdenerwował się. 83 tysiące. Pamiętam, jak jeszcze Sztuka grał Dokkana, mój ziomek. I to było za czasów trzeciej rocznicy i on wylosował właśnie Goku i Vegetę, którego teraz widzieliście w rotacji. I ja mu mega zazdrościłem, bo ja na tej rocznicy nie wylosowałem nic dosłownie, żadnej nowej karty. A on wylosował te karty i miał mega fajny team Potary. Wtedy jeszcze, wiecie, nie było tych wszystkich takich dobrych kart, które są teraz jakby w mecie, więc tam miał jeszcze supporta pod postacią zielonego, bazowego Vegito, który jest dosyć starą kartą, ale to dosyć śmiesznie teraz na to patrzeć z perspektywy czasu, bo ta karta, wydaje mi się, że nikt jej nie używa, nawet jako supporta. Ja mu tak mega zazdrościłem, a potem pamiętam, jak były zajęcia z... My na to mówiliśmy komputery, to były, no nie pamiętam, jak się ten przedmiot nazywał. Siedzieliśmy rano o 8, pojechaliśmy na zajęcia i ja akurat robiłem Samona i wylosowałem tę kartę i tak się cieszyłem, a teraz mam do niej 3 duplikaty. I w zasadzie na ostatni raz, jak trafiłem ten duplikat, to nawet nie krzyczałem, po prostu zrobiłem wow! Fajno, taką wow, już robię, wiecie? Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że jestem sam, ale możecie też mi powiedzieć, jak na przykład, czy samonujecie, czy gracie z kolegami na przykład w Dokkana, możecie mi powiedzieć. To jest dosyć ciekawe, bo ja w zasadzie gram w Dokkana tylko na streamach, jeśli gram już z kimś, przez całą resztę czasu gram w zasadzie samemu i jak robię, jak na przykład trafiłem tę legendarkę Vegetę, o którym wspomniałem w pierwszym samonie, to Akurat Marcia była w domu, ja mówię, nie wierzę! No po prostu nie wierzę, co się stało. Coś takiego, nie? A jakbym był na streamie, to bym zaczął się wydzierać, bo czułbym też waszą energię. Dlatego też chciałbym zrobić jakiegoś streama z Dokkana. Oczywiście summonów na nim nie będzie, bo nie mam DS-ów. Chociaż gdybym miał, to tak jak powiedziałem, summonowałbym na banerze z Gohanem, bo podoba mi się ta karta. Ale tak czy siak myślę, że będą emocje, pogadamy sobie. Piątek, już teraz was zapraszam jeszcze raz. Wyrzucam tego Ultra Instincta na sam koniec i będę teraz modlił się za to, żeby on uniknął tych wszystkich ataków. Nawet tak jak powiedziałem, nie patrzę tutaj, a Toppo chyba się zdenerwował i zadaje mi dosyć duży damage. Oczywiście tak czy siak przez niego przejdę, ponieważ mam jeszcze parę innych drużyn w zapasie, ale byłby trochę przypał, gdyby Toppo mnie zabił. Patrzę, wiecie co, cały czas patrzyłem, jak nagrywałem tutaj na podgląd tego, co się dzieje na moim telefonie. I on jest jakby w normalnych tej klatkach tych 30 bodajże, jeśli się nie mylę, w tych, w których ja zawsze oglądałem, a teraz przez chwilę spojrzałem na mój telefon i jest to tak płynne, że aż mi jest dziwnie to oglądać. O nie, o nie Goku! O nie Goku! No i widzicie, co to jest znaczy? Jeden, jedyny raz miał Dobra. To jest niesamowite, nie? Ultra Instynkt Goku. Wszystko unika prócz super ataku, a potem nawet jeszcze nie uniknął tego jednego zwykłego ataku. Ale dobra, wydaje mi się, że tutaj tak powinienem to wygrać. Toppo nie zada mi dużego damage'a, jak mam taką dobrą kartę. Wcześniej zresztą wspomnianą przeze mnie na pierwszym slocie. Także tak, hop. No i widzicie, sztuka już nie gra w Dokkana od bardzo długiego czasu. Ja bym chciała mieć takiego, wiecie, żeby Marcia grała długo w Dokkana, też przestała grać i zostałem sam. Dlatego też mówiłem, że trochę straciłem chęci do grania. Dobra, jest Jirenik tutaj. Potrzeba mi zielonej drużyny, a ja wiem jaką na pewno drużynę. Zacznę sobie od gorszej mojej drużyny, wiecie? I wrzucę sobie wszystkie te karty, które mam. I ja już wiem na przykład, że tutaj ten Cell na ultra się robi, ten niszczy atak, <laughs> w sensie obniża. Ten też obniża, ale tylko o 20%, także nie jest to złe, chociaż nawet ten chyba może nawet obniża. Super Class Enemies. A Jiren jest super. No to fajnie, fajna drużynka. Może się udać, mimo tego, że jest na pierwszy rzut oka trochę słaba. I powiem szczerze, katastrofalnie się ze sobą linkuje, co pewnie zresztą zaraz zobaczycie. Chyba że będą jakieś dziwne rotacje, które się udają zlinkować. No widzicie, co się dzieje, nie? Fierce Battle, Fierce Battle, Fierce Battle. Tutaj tylko Fear and Faith. Także potrzebuję tutaj trochę RNG i chyba zacznę sobie od Cella. Tutaj będzie żółta? Okej, dobra, nie dostałem żółtej. Wolę dać, a super, o sobie dobra, będę miał super atak na wszystkich, także jest ok. Mam nadzieję, że Jiren nie zaatakuje w pierwszym slocie. Fajnie by było, jakby w ogóle nie zaatakował Cella, ponieważ, chociaż nie, obniżenie ataku od Zamasu już jest aktywowane, bo on ma to w pasywce, a nie na super ataku, także Aj, 119 tysięcy, o tym właśnie mówię. No jest to dosyć sporo, ale na Jirena raz mi się udało użyć na Jirena jeden team. Złożyłem taki bardzo sneaky team, gdzie było chyba <laughs> 5 albo 4 karty, które obniżały ataki, to dosyć sporo. Mimo tego, że nie były jakieś nie wiadomo jakie wymyślne, ani silne. Dobra, Broly od razu idzie na koniec, ponieważ jest to katastrofalna karta do tankowania. No i niestety tutaj nie będzie ultra super ataku, ani nawet zwykłego super ataku. Wolę dać super atak Hitowi, bo bardziej lubię tę kartę. A zresztą, chociaż kurde, mogłem Hit tak czy siak obniży atak przy normalnym ataku, a Cell jakby zrobił super atak, to przynajmniej by uleczył trochę HP, a i tak przyjęli tutaj obaj po dwa ataki, więc nie ma znaczenia, który był by na którym slocie. No ale dobra, już wiecie, o co chodzi, nie? Dobra, Big Bad Bosses, Big Bad Bosses, tu nie ma znaczenia, ale nakarmię tego Cella tymi kulami, tym dam tak i dobrze, i poszło całkiem, całkiem ok. Dobra, Jiren ma obniżony atak, wszyscy dostali wystarczająco dużo ki. Dobra, teraz będzie drugi super atak ze strony przeciwnika, zobaczymy, ile to dosta. O, 85 tysięcy to nie jest wcale tak dużo, to chyba to faktycznie jest taktyka na tego wariata, żeby mu po prostu pięść w dół i tyle. A moje karty całkiem dużo biją. Frieza jeszcze trochę wyleczy HP. Teraz nie popełnię tego samego błędu i nakarmię tego Cella w ten sposób, żeby mógł uleczyć trochę HP. Mogę nawet mu to dać w ten sposób. Nie będę... Zostawię te zielone kule po lewej stronie. Mógłbym je wziąć, żeby uleczyć trochę HP, ale chcę zachować je może na następną rotację, ponieważ nie ma potrzeby, żebym tutaj jakoś nie wiadomo jak pakował kij. Chociaż jest taki tip w grze, <laughs> jak się buduje, że bodajże ładuje jakiś ekran logowania i czasem są jakieś tipy. Nie ekran logowania, tylko ładowanie przed wejściem na przykład na mapę. I tam są tipy, na przykład jeden taki jest, że zbierz tyle ki, ile dasz radę. Nigdy nie jest za dużo ki. A ja sobie myślę, a SSJ3 Gotenks, który musi mieć 11 ki, a nie 12, żeby zrobić większy damage. No właśnie, no to tutaj już jest inna sytuacja. O, tutaj właśnie chyba źle policzyłem, o, dokładnie tak, <laughs> źle policzyłem, jestem rewelacyjnym matematykiem, jeśli chodzi o Dokkana, także Cell dzisiaj nie zrobi super ataku, ale Jiren <laughs> nie bije mi wcale dużo, powiem szczerze. Jestem wręcz zdumiony, że robię to słabszą drużyną, a miałem jeszcze super STR, super Tech. Poszło bardzo łatwo, naprawdę, poszło zdumiewająco łatwo, także cały Ultimate Clashik jest zrobiony, pogadaliśmy sobie trochę, pamiętajcie, o co was spytałem, możemy sobie trochę porozmawiać, chyba nie będę miał na tyle DS-ów, żeby zrobić jakiegoś samona, prawda? 24, tutaj pewnie nie dostanę zbyt wielu, 45. Nie no kurwa, bez przesady. Porąbało was? Za złotówkę bym kupił, ale nie za 18 zł. Zdzierstwo. <laughs> Dobra, mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie o streamie, niedługo będzie streamik z Dokkana, porobimy sobie ESBR-y i to by było na tyle. Dzięki jeszcze raz, trzymajcie się, na razie, cześć. Diana.